Ruszyły! Dobry start. Wszystko razem, tam walczą o prowadzenie. Na czele Elsara, ale tam jest ciasno, cztery pięć konie razem. Haza w tej chwili prowadzi. Na drugiej pozycji galopuje Olimpia. Haza, Olimpia, Elsara, następnie Herma. Na ostatniej pozycji Ech Zanta, a na przedostatniej Elsterina. tysiąc czterysta metrów do celownika, na czele stawki galopuje Haza. Haza jest na pierwszej pozycji, na drugim miejscu Olimpia, Haza, Olimpia, Herma jest trzecia, Elsara na czwartym miejscu galopuje, następnie Palabra i w odstępie za stawką sporo galopują dwa konie, to jest Elsterina oraz Ech Zanta i dziewięćset, dziewięćset metrów do celownika nadal Haza, a tuż przy niej Olimpia. Haza, Olimpia, następnie Herma, Elsara, dalej Palabra. siedemset metrów, Haza, Olimpia, dalej Herma, czyli nic się nie zmienia. I wyjście na prostą, wyprowadza Haza, odeszła od bandy, sporo tam zarobiła terenu Herma przy bandzie. Haza, Herma, Haza, Herma, Haza, Herma nadal. Odpadła Olimpia, a o zwycięstwo na około czterysta metrów przed celownikiem walczą przy bandzie. Bardzo dobrze galopuje Herma. I Herma jest na pierwszej pozycji, ale tutaj rozpędza się bardzo mocno. Herma jest na pierwszej pozycji. No, tego wyścigu Herma już nie przegra. Na drugim miejscu jest w tej chwili El Sara. W celowniku Herma, El Sara, Haza, następnie Pal, yy, Palabra i reszta.